Cześć, siema, z tej strony Suert, gramy dalej. Gramy dalej w Far Cry trzy, misja główna. Misja główna przed nami. Musimy porozmawiać z Buckiem. Gdzieś tutaj się powinniśmy do niego, do niego dostać, tą śmieszną tutaj trasą. Może jakoś się uda. Ta misja nazywa się, czekajcie, Lin Cong, jak mniemam. Mamy już chyba wszystkie elementy tego kompasu, który on chciał, no i musimy znaleźć w końcu ten mistyczny artefakt, mistyczny nóż, o którym też widzieliśmy w wizji, w wizji u Citry. Dobra, teraz już chyba bez problemów tutaj do niego dojadę. Okej, tu się zatrzymajmy. Zaraz zobaczymy, co on tam dla nas wymyślił tym razem. Jesteśmy back.
Compass points down the hill.
What? No, hello? Oh, that's too bad. History time. Captain Lin Kong's tomb. Now, legend has it that this guy, he went all pharaoh, got the locals to build him one before Zheng He came along and sank his little empire. But nobody knew where the tomb was. But, uh, my guess is, uh... Hmm? Bon voyage, mate.
No problem, I can make that.
Ale jaja. Pokazuje nam, że to jest gdzieś w dole. Znajdź drogę do grobowca, no to to już mamy odhaczone. Wskocz do cenote, ja pierniczę. <laughs> No to wesoło. Fucking shit, aż mam stracha. Zobaczmy, skąd tu w ogóle można skoczyć. O Jesus. Tutaj nie ma dobrego miejsca chyba na skok. A może? O shit. No to już prawie mi zaliczyło, że wskoczyłem. <laughs> O, w mordę! Ja pierniczę. O, w mordę kolec, no. To wesoło. A co tam w dole jest? Kurde, niewiele widać. Musi być nie, niezła głębizna. Dobra. Musi być głęboko, a my podpływamy sobie tutaj i wchodzimy, wchodzimy dalej.
Właśnie, zdobyłem taką broń, nazywa się Ból. Za któreś zadanie, kurczę, to otrzymałem. Nie wiem jeszcze za które, ale to jest do sprawdzenia. Gdzieś tam przeczytam, gdzieś to posprawdzam i przy którymś odcinku, może w następnym, jeżeli nie zapomnę, to, to wam powiem o to. Albo za wykonywanie po prostu iluś tam zadań. Być może odblokowaliśmy już, czy wyzwoliliśmy odpowiednią ilość posterunków i dlatego mamy to odblokowane. No coś musiało się stać, może zrobiliśmy sporo masztów i po prostu mamy to. Hm. Tutaj jest brama, ale tu też jest jakieś dziwnie przejście. Ha. Patrzcie, co za jaskinia. Ja pierniczę. To jest przedmiot kultu. Jest gdzieś tutaj. Widzę go. No pięknie, za to jest dwieście pięćdziesiąt expa, to jest sporo. Kolejny znaleziony. No właśnie, i za takie rzeczy po prostu potem nam się coś odblokowuje. Ha! Ale jaja. Tutaj będzie można wyjść. No to wygląda. Nie no, świetna jest ta gra, jest klimat, mega. Zwłaszcza w tych tutaj ruinach. Nie wiem, czy to nie ostatnie też ruiny, bo troszkę żeśmy sobie już pobiegali i czas odnaleźć ten nóż. A jak go odnajdziemy, to albo weźmie go Buck, albo zaniesiemy go Citrze. Jedno z dwóch. Zobaczymy. Znajdź drogę do grobowca. <laughs> Ja pierdzielę. No nieźle, nieźle. To też się ma zawalić wkrótce, czy nie? No, ta broń jest, mówię wam, jest naprawdę dobra. Jest już zmodyfikowana i celownik, i tutaj lufa zadaje potężne obrażenia, po prostu niezła dubeltuwa. No właśnie, porobiłem też od razu, o widzicie, tutaj to cztery broni to już miałem, ale zobaczcie, osiem granatów, osiem koktajli, pięć min. Poulepszałem wszystkie, wszystkie te pojemniki. Dzięki temu, dzięki temu teraz możemy wszystkiego dźwigać o wiele więcej. Dobra, wchodzimy wyżej. Gdzieś słychać psa, czyżby oni tutaj, kurcze, byli ci piraci? Zawsze nas niby wyprzedzają o krok, ale wszystkiego, wszystkiego nie mają.
What are they doing?
No właśnie.
Did Buck tip them off?
Skąd oni się tu, kurde, wzięli? Dobre to było. To było dobre. Śmierć z przestworzy.
Good for the lab.
Z kolejnych dwóch. Oj, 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 oj. Chłopaki, chłopaki, nie w ten sposób.
Ah, shit. I think that whore gave me the
Dobra. Może teraz? Źle zrobiłem, bo wystarczyło L S wcisnąć i bym miał kolejną szybką eliminację. No ale dobra. Strzelba zrobiła swoje na chwilę. Teraz już trzeba wziąć coś takiego. O kurde. To jest ten twardziel. No to nie. Mamy granat wybrany? Mamy. Dobra, po nim. Jeszcze w razie czego granat rzucony. Spokój, spokój, spokój chyba. On chodził ze strzelbą, od razu zdobyliśmy trochę amunicji. Tutaj mamy granaty. Amunicja, zobaczcie. Wpada nam. Mamy też właśnie pojemniki na amunicję powiększone. W zasadzie mamy wszystko. Zostały nam tylko rzadkie zwierzęta do zdobycia, ich skóry i wtedy mamy te największe, największe pojemniki. Ale dobra, na spokojnie. Tu jeszcze są chłopaki. Uwaga, uwaga. Dobra. Pięknie, dwóch naraz, ja pierdzielę. Ale ta strzelba ma uderzenie, ja pierniczę, jakie ona ma pociągnięcie. Dlatego sobie weźmiemy to. Ajajajajajaj, mało zdrowia, co ja robię? Dawaj, podnieś się, kolego. Aż to gnój, no. Dobra. Zgarnął chłoptaś. Przeszukujemy ciała. Chyba wszyscy. No właśnie, to jest ciekawe, skąd oni się kurde wzięli? Może Buck się zabezpieczył. Dał cynk im, dał cynk nam. Kto zdobędzie? Komuś się uda, albo nam, albo im. Dobra. Oh shit. Ja pierdzielę, mnie zaskoczył. Spadaj, gościu. Oh, fuck. Idź za kablem, aby znaleźć inną drogę. Zaraz pójdziemy za kablem. Pozbieramy jeszcze tutaj z pacjentów, co się da. Okej, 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 okej. Tu jeszcze z tego. Może wam pokażę, bo została mi jedna kurczę rzecz.
Yy, kołczan nie, skóra ludojada to rekina, ładownica nie, pakiety do rzucania nie, torby na uzbrojenie już też. Wszystkie zbiorniki na paliwo, chyba torby na rakiety, tak jest. Trzy skóry tygrysa, mam dwie. No i potem już zostaną nam tylko powiększone. Kabury mamy wszystkie. I portfele też wszystkie. Tu było chyba skóra tego bawoła jednorogiego. A potem będziemy sobie zdobywać inne legendarne zwierzęta. To sobie zostawimy na inny odcinek. Nie wiem, czy wszystkie naraz, ale na pewno po kilka. Może tak właśnie będzie. Ja pierdzielę, dwóch naraz pada. To jest zajebiste. Tam są chłopaki. O Jezu, ich tu jest pełno. Oh shit. Fucking shit. To gnoje, no. Gincie palanty. Ach, tu jesteś. Padł. Ilu ich tam jeszcze jest? Dwóch. Kurde, uleczmy się. Fuck. A, mogłem ich inaczej przecież załatwić. Z powietrza. Było, minęło. Okej, został ostatni koleś. O shit, z czego on wali? Gdzie on jest? Tam. Pięknie. Strzał w dyniaka, ale tam jest gdzieś jeszcze jeden. Wszyscy. Jezus Maria. Użyj tyrolki, jedziemy dalej. Jedziemy dalej jak najwspanialej. W sumie z tyrolki można było też strzelać od razu. Mamy taką umiejętność. Naszyjnik z czaszką, dziesięć dolców. Schodzimy w głąb. Kolejna tyrolka nas czeka. Ja pierdzielę, ile tego jest wszystkiego tutaj. Dobra, lepiej nie biegać, może kawałek. Okidoki, tu mamy kasę. Słyszę już tam kolejnych. Już wrzeszczą. Ojej, tutaj jakbym spadł, to chyba po mnie. Motherfucker, yeah. Motherfucker, zaraz cię załatwię, motherfucker. No właśnie, było krzyczeć motherfucker.
Okej, ale są chłopaki, są chłopaki dalej, widziałem. Pozbieraliśmy amunicję, fajnie. Dobra, apteczka. O kurde, zużyło się trochę tych apteczek. Czy możemy zrobić apteczkę? Gówno. Fucking shit, fucking shit. Tarararararara, fucking shit. Ten coś ma? Mógłby mieć apteczkę w kieszeniach. Byłoby deczko łatwiej. Z jedną apteczką będzie słabo. A nie ma tutaj roślin żadnych, ja nie widzę. Dobra, na razie jest cisza, na razie. Chociaż nie wiem, czy ja tam nie widziałem kogoś, no właśnie. Tak mi się wydawało, że jeszcze chłopaki tam są.
Um, that looks like acid. Definitely not going in there.
Shit, to może być kwas. To nieźle, kurde. Gdzieś się gościu jakiś lampi na mnie. Tam nie widział. Jest ich tutaj, jest ich tutaj jeszcze. Kwasior, to ładnie. Ci nie żyją. Hm. To jest drabina. Nie wiem, czy ja nie będę musiał wracać tędy. Kto wie. Ha! Załatwiamy ich. Ajajajajajajaj, ale ich załatwiłeś. Normalnie. Dobra, ten już nie żyje. Jeszcze jeden. Okej. Przeładujmy. Z daleka ta broń jest dobra. Użyj rusztowania, by dotrzeć do gorącej wody. Huh. Tu mam rusztowanie. Nie za bardzo kumam, no ale dobra, zobaczymy. Hm. Tędy mogę przecież przejść. Przeszukajmy. Kolejnego. Jeszcze jeden do przeszukania. O, gdzieś musiałem wziąć tą. Gdzieś musiałem wziąć kamizelkę kuloodporną. Rzeczywiście niezły kwasior. Skąd to się kurde tu wzięło? Ja pierniczę. Dobra, jest apteczka. Git, mamy dwie. Ohej, oho, oho, oho. To to rusztowanie chodzi. Jesteśmy. Ja pierniczę, zobaczcie. Ale klimat. Ja pierdziule, co ja mam tu teraz robić? Tu coś bulgocze, Jezu. Och. Ja pierniczę, tam są chłopaki. O kurde.
Oh shit. Tak się, tak się nie będziemy bawić, chłopaki. Tak się nie będziemy bawić. Ja tu muszę coś wziąć innego. Łuk to za mało. Kurde, szkoda, że tu nie można innych broni wybierać. No, najpierw to muszę ich ponamierzać. Fuck. Tam chyba jeszcze był jakiś koleś. Oh shit. Ah! Fucking! Tam jeszcze któryś jest, tam tego zabiłem, jednego. Ale tu jeszcze są jacyś. Patrzcie, w dynię zgarnął. Tam jeszcze jest jeden. Sam się zdziwiłem. Kurde, tak go namierzę. Będzie łatwiej celować do gnoja. Ty łazęgo, no. Nic mu nie robię, nic mu nie robię. Wystaw, kurde dynię, wystaw dynię. Ale misja, idźcie w cholerę, trochę trudna przez to wszystko. Przez tą gorącą wodę. Mało mi już zostało tutaj z kamizelki. Tędy. Kurde, ale co dalej? Fuck, nie mogę go trafić, no. W końcu. A! Apteczka? Chyba tak. Super. Super apteczko, że tutaj byłaś. Super apteczko, że tutaj byłaś. Ja pierniczę, ja pierniczę. Mamy punkt kontrolny. No, to jesteśmy w dobrym miejscu, ale tam znowu są chłopaki. Shit. Ja pierniczę, że ja tu nie wziąłem sobie snajperki. Skąd mogłem wiedzieć, że tu taka będzie akcja? Nic im tak nie zrobię, nic im tak nie zrobię.
Tu się schowaj. Dobra, może trochę coś. Ten zgarnął w dynię. Okej. Jest ich trzech. Patrzę, gdzie mogę tutaj sobie stanąć w miarę swobodnie. Ten też zgarnął w dynię. Został ten największy głupek, co się podpala. No właśnie. <laughs> No właśnie. O głupku mowa. Ale lokacja. Ja pierniczę, gdzieś ty mnie Buck wysłał. Co tu robią piraci, to jestem ciekaw. Jezu, jeszcze ich słychać. Dawaj, co masz. Ty też dawaj, co masz. No, poza bronią, o właśnie. Okej. Słychać, słychać, słychać gnoi. To jeszcze nie koniec zabawy, do jasnej cholery. Dobra. Może powinieneś wybiec razem z nimi, miałbyś więcej szans, kolego. Dobra, jesteśmy.
That knife's mine.
Nóż jest mój, no. Czekali na mnie z tym kompasem?
Same door as last time.
Dobra, mamy nóż i zobaczymy, co dalej. No oby tu był, oby tu był. Ale chyba tak. Ja pierniczę. Wszyscy wiedzieli, że na tej wyspie jest ten nóż.
Open sesame.
No i? Znajdź wejście do grobowca. Nóż musi być w środku. Fucking shit. Jeszcze nie koniec, ale tutaj już nie, nie powinno ich być. Tu nie mogli wejść.
Wow, this place is huge.
No jest olbrzymie, to prawda. Ja pierdzielę, jaki grobowiec. No Tomb Raider, Tomb Raider, ja aż się patrzy. Zobaczcie, gdzie my jesteśmy. Tyle żeśmy tutaj przeszli terenu. Tam musimy dotrzeć.
Bridge is toast. Gotta be another way.
Pewnie jest inna. Coś tutaj widać. Dobra, złazimy sobie powolutku. Ależ misje, kurde, fabuła, fabuła, fabuła. Już chyba tych pobocznych to sobie tutaj odpuszczę.
Oh man, it smells like sulfur. That or I have Really bad B O.
O Jezu, o Jezu, o Jezu. Co tu się dzieje? Fuck. Teraz szybko. To się podnosi tutaj poziom. Tu chyba mogę stać. Co jakiś czas się podnosi poziom tej siary. Zobaczcie. Czy teraz mogę przeskoczyć? O shit. Ale panika, ale panika. Muszę się uleczyć. Co tu wymyślić? Tam może będzie jakieś przejście. Dobra. Tam na pałę skakać widzę nie ma co. Tu coś musi być. Dokładnie. Jestem, jestem, jestem. Ależ miejsce. Zabierajmy wszystko. Mówię, jeden odcinek tam zrobimy z tych zwierzaków rzadkich. Może jakieś tam pojedyncze, poboczne misje, ale ta gra fabułą stoi bez dwóch zdań. Ta muzyczka tutaj teraz, o kurde. To jest to, ja uwielbiam takie klimaty. Uncharted, Tomb Raider
Bet no one's seen this for hundreds of years.
i Far Cry trzy. Znajdź prawdziwe wejście do grobowca. Jesus, no nie gadajcie, że jeszcze coś. Czy jeszcze coś chyba będziemy otwierać? Ale jak to było wszystko tutaj poukrywane na tej wyspie? Przecież te części do kompasu każde w innym miejscu. I mamy prawdziwe wejście do grobowca. Otwórz sarkofag i weź nóż. Wąż. Wąż gdzieś jest, kurde. Gdzieś go słyszę. Ale gdzie on jest, kurde? Gdzieś jest niżej pewnie. Dobra, idźmy. Ja pierdzielę. No to tu się kiedyś musiało dziać. Jakieś zbroje, zobaczcie. Chińskich samurajów? Kto wie? Ja pierdziule, dobra, złazimy. Warany. No tak. Jak nie węże, to warany. Już nie potrzebuję ich skór. Pewnie jeszcze będzie ich trochę. Pełno szkieletów. Idźmy dalej. Kolejne warany. Przynajmniej jeden.
Jest kolejny. No, mógłbyś podejść, mały. Okej, podchodzi. Dobra. Strzelba jest niezła, ale jednak trzeba z bliska strzelać.
This guy was really, really crazy.
Mamy to, ja pierdziule. Jezu, normalnie jaram się jak dziecko, zobaczcie. Jaki grobowiec. Tutaj pewnie będzie wyjście. Ja pierniczę, ale czaduwa. Nieźle wymyślili, co? Far Cry trzy, tak jest. Far Cry trzy nabiera rozpędu później. Nie od samego początku, choć już jest fajnie. Te wszystkie aktywności poboczne są ok. Masz te posterunki, ale mamy nóż. Ale potem fabuła, potem fabuła po prostu robi się mega. O shit. No idziesz. Jezus Maria. Muszę się... O kurde, teraz się czołgam. Quick time eventy. Jezus Maria, nie. Ja pierdzielę. <laughs> O, w mordę. Ale się udało, ja pierniczę. Co za akcja. Lin Cong, jak mniemam sukces. Dzwoni.
You're not here.
Buck.
Not this time, mate. Did you find it? The knife? The tomb?
Yeah, I have the knife. I'm coming.
Meet me in my place.
No i wszystko. Niefortunne spotkanie. Spotkamy się u Bucka. Mamy punkt umiejętności do wydania. Weźmy sobie to, zobaczmy. Co my tu mamy? Wstrzykiwane mikstury odblokowały nam się nowe. Działają pięćdziesiąt procent dłużej. Zmniejsz obrażenia w wyniku upadku o dwadzieścia pięć procent. Na to polowałem. A jak nasz tatuaż wygląda? Zobaczcie, sporo tego. No, fajna ręka. Fajna ręka, fajny tatu. Znowu jesteśmy w jakimś dziwacznym miejscu. Hm. Niezły hit. Niezły hit. Już teraz nawet nie wiem, gdzie myśmy, kurde, startowali. Tutaj startowaliśmy. Ha! Tyle przejść, to aż dziwne. Ale dobra, załóżmy, że tak było. Jason i nasza misja główna, gdzie ona będzie? Tutaj. W Bedtown. Niedaleko przynajmniej. Dobra. Co dalej sobie zobaczymy? Przeniesiemy się do Bedtown i będziemy działać. Tam widzę jakiś wrak samolotu. Jest jakaś łódeczka. Można sobie zobaczyć, zerknąć na to. Nie ma tutaj żadnych wrogów.
She doesn't care.
To nasi.
Never did.
You can do better, trust me.
Zobaczcie.
You just have
No gra jest przepiękna, tak? No, dawno, dawno temu wydana, ale jak się prezentuje, każdy widzi. Rewelacyjnie, obłędnie i z klimatem, tak. Wyspa, wyspa, którą można sobie zwiedzać. O, proszę bardzo. Przeczesywać, sprzedawać, kupować wszystko. Amunicja do karabinu snajperskiego i mamy fajną strzelbę Bull. Ja zobaczę gdzieś w jakimś poradniku, yy, za co ją, ją się dostaje i powiem wam w kolejnym odcinku. I widzimy się tam gdzieś koło Bucka. Trzymajcie się, cześć!